Witam Was serdecznie. Dzisiaj z zupełnie innym kadrem. Mam nadzieję, że nie jesteście prześwietleni. No się ekran nie jest prześwietlony <laughs> i dobrze widzicie. Dzisiaj chciałam otworzyć z Wami paczuszki z kwiatkami. Nigdy tego nie robiłam i dzisiaj pierwszy raz na moim kanale będzie otwieranie paczek. Jest to <laughs> coś fajnego <laughs> dla mnie. Ja mówiłam w poprzednim filmie, że będą paczuszki, że czekam na dwa kwiaty. No i są. To było zamówienie z Allegro. Ja zazwyczaj zamawiam na Allegro. Nie zamawiałam nigdzie od... Obserwuję, co prawda, na nie Instagramie, tylko na YouTube roślinomaniaków, którzy mają sklepy. Jakby to otworzyć? A. Ale jakoś z Allegro zamawiam. I nigdy się nie zawiodłam. Ależ to też jest sklep. Nie mam jakiegoś ulubionego sklepu na Allegro. Po prostu gdzie mi pasuje cena i widzę ładną, ładną sadzonkę, to kupuję. Jest. Jest. Powiem Wam, że długo ten kwiatek, ta roślinka była na mojej wishliście. Cena to 50 zł. Zaraz dowiecie się, co to jest za kwiatek. Ja mówię potocznie kwiatek, tak jak kiedyś, ja wiem, roślina doniczkowa, rozumiem. Jest śliczny. Wiecie już, jaki to jest? To jest dubia. Bardzo długo chciałam mieć tą roślinę. Ja oglądam kanał takiej młodej dziewczyny po swojemu. Bardzo ładnie też, no fajną ma uprawę, mnóstwo ma roślinek. I ona ma przepiękne dubie, przepiękne. Zawsze się zachwycam tymi dubiami. Ostatnio miała odcinek, w którym rozmnażała tą roślinkę. Widzę, że powietrzne ma korzenie. Także ona, dzisiaj mężowi mówiłam właśnie, że przyjdzie taki kwiatek, że musi mi deskę. Pozwólcie, że wezmę pomocnika.
Nie, to jest wszystko ziemia. Ja sobie ją obejrzę dokładnie później. Nie chciałabym sobie wnieść jakiegoś szkodnika. No, góra jest niestety przyschnięta. Sama góra jest przyschnięta. To było w ziemi i to jest wyrwane z ziemi. Ale nic, może się wrośnie, nie? Ładne, świecące listki. Ja ją później sobie odpakuję, bo tutaj będę hałasowała Wam. No i drugi pakunek to jest coś większego, aczkolwiek już nie tak kolekcjonerskiego. Wiecie, mi jakoś tak nie zależy na tych kolekcjonerach. Ja bym mogła mieć naprawdę trzykrotki różnego rodzaju. Tylko po prostu mam te kwiaty, które mnie się akurat podobają i chciałabym mieć u siebie w domku. Ale nie uderzam jakoś tak, wiecie, w jakieś takie kolekcjonerki z zaporową ceną. Oj, patrzyłam, czy się nagrywa, bo chwilę się przestraszyłam, że nie włączyłam kamery, wiecie? Przepraszam, uciekam Wam z kadru. Oj, tu jest ciężej. Nie wiem jak Wy, ale ja bardzo lubię oglądać otwieranie paczek. Może niezgrabnie mi to wychodzi pierwszy raz, ale zasłonię się. I chciałabym Was też przewrócić. A, tu są dwa kartony. No proszę. Stoicie na statywie. Ale ten statyw nie jest jakoś taki stabilny. Kupiłam gimbala. Wiecie, żebyście naprawdę odbiór mieli lepszy tych filmów, bo rzeczywiście nieraz jak wrzucę sobie do oglądania, to nie jestem zachwycona. Ale to jest tak właśnie, jak ktoś się bierze za nagrywanie. Nie Niezawodowo. Za co jeszcze raz przepraszam, wybaczcie mi. I tu jest piękny okaz hoi kompakty. Jest przepiękna. Ja tutaj mam, ale to nie jest kompakta. Zobacz. No nie daj, nie daj, żeby tutaj on dostał przędziora czy coś, bo wyczyścić go. Piękne stożki wzrostu ma. Żywe. No przepiękny jest. Ale sobie tutaj do roboty. Zaraz Wam pokażę go w całości, bo no muszę Wam pokazać w całości tego olbrzyma. No nie kosztował jakoś dużo, 40 zł. Ale teraz już tak, chociaż mam, powiem Wam, mam sporo kwiatów na mojej wishliście. Roślin doniczkowych. Ale długie ma te wąsy. Ja ciebie. Rzeczywiście. O matko. No i nie daj Boże, żeby dostał się tu jakiś robak, bo <laughs> wymyć tą hoję, wiecie, wyplenić tutaj te robactwa, ależ ja tutaj mam otwieranie, no ale rzeczywiście zabezpieczona idealnie, aczkolwiek troszeczkę ziemi się wysypało, ale to tu nie mam żadnego żalu, żadnej pretensji, bynajmniej. No jest piękna, słuchajcie, jest piękna. Paszporcik jest. Wyciągniemy te brzydkie. Trochę będę miała sprzątanie, ale to co? To jest... Czekajcie, czekajcie, bo ja tutaj coś... Jak ona jest posadzona? To ona ma czubek? A tak, ona się... Tu ma cztery sadzonki, słuchajcie. Przy tym dwie takie długie, dwie krótsze. No jest przepiękne. Zdrowe, twarde liście. Te wąsy ma, widać, że świeżutkie, nic. A nie, tu jedno jest uschnięte. Nie, nie. Tutaj też nie. Jest przepiękna. Muszę ją przesadzić, bo ona jest oczywiście w tym podłożu kokosowym, co tutaj się nie sprawdzi co do hoi. Ma bardzo takie, wiecie, grube te liście, takie, no, podobnie jak tamta, którą Wam ściągnę.
Widzicie i teraz pytacie się, jak podlewam kwiaty. Tu nie ma nic trudnego. Chyba. <laughs> To jest bardzo krótkie, ale tutaj naprawdę nie mam nic trudnego. Zobaczcie, jak pięknie ściągam tą lisę, o, i podlewam, także nawet nie muszę na krzesełko tak naprawdę, ale to jest malutkie. To jest też hoja, o której Wam ostatnio mówiłam. To nie jest ta kompakta, ale kornosa to jest chyba, tak? Nie, nie pamiętam dobrze tej nazwy. No ale słuchajcie, no okaz jest przepiękny. No przepiękny jest, naprawdę. Cudowny. No i to są dwie moje <laughs> nowe roślinki, z którymi będę próbowała się zaprzyjaźnić. I myślę, że będą moimi ulubienicami. Ulubienicami. To był taki krótki filmik, krótki, nie krótki, 8 minut, <laughs> za co przepraszam, ale chciałam Wam się podzielić, z Wami się podzielić moimi nowymi roślinkami. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do oglądania moich filmów. Do zobaczenia.